Uważam, że każdy powinien dopasować pewnego rodzaju strategię do siebie. Nie ma idealnych dla każdego, więc przytoczę tutaj kilka takich przykładów. Na pewno ćwiczenia fizyczne. Jeżeli jest aktywność fizyczna, jest ona regularna, takie jak jogging, yoga, pływanie, ćwiczenia siłowe, to na pewno będzie redukować nasze napięcie i też poziom stresu. Głębokie oddechy. Ogólnie zaznajomienie się z, technika, z technikami oddechowymi jest czymś, co powinno być podstawą. Jeżeli nauczymy się różnych technik, nauczymy się oddychać, będziemy potrafili uspokoić swój układ nerwowy, a tym, a tym samym zmniejszyć napięcie. Medytacja i relaksacja. Jest to, uważam, must have, jeżeli zależy Ci na tym, żeby mieć zdrowe, psychiczne podejście do swojego życia. Medytacja powoduje, że dystansujesz się do swoich myśli, to, co nas stresuje, możemy odsunąć troszkę na bok, więc medytacja i różnego rodzaju techniki relaksacyjne na pewno w tym pomogą. Odpowiednia dieta, zdrowa dieta. Spożywanie zdrowych produktów, zbilansowanych posiłków oraz unikanie nadmiernego spożywania kofeiny, alkoholu lub innych substancji na pewno pomogą Ci w zmniejszeniu stresu.